Moi drodzy, wyjęty jest tłoczek. Tak to wygląda. Czyli jedna wielka breja. Wyjmuję uszczelniacz. Tak on wygląda. Kładę go tutaj na boku i zobaczcie, jak to wszystko jest upaćkane, zardzewiałe. Wszystko oczywiście będzie oczyszczone, tak jak powinno być. Co dostajemy w komplecie? Zobaczcie sobie porównanie, jak jest tłoczek nowy. I tutaj mamy ten wyjęty, widzicie, wżery. Powierzchnia musi być taka jak w tym nowym. Nawet jak jest używany, powinna być powierzchnia czysta, bez wżerów, bez takich wykwitów jak jest tutaj. W komplecie oczywiście dostajemy nowy uszczelniacz, osłonę kurzową, odpowietrzniki, kapselki, smar i montujemy to wszystko oczywiście na wyczyszczony, oczyszczony, odtłuszczony element. Tłoczek oczywiście będziemy pokrywali, jak będziemy albo tą pastą, albo tą tutaj w zestawie, która jest pasta. Zastosujemy sobie tą z zestawu, żeby nam się później pod nogami gdzieś nie pałętała. No i chyba tyle. Później pokażę Wam, jak to już jest zamontowane. Jak to chodzi suwliwie, praktycznie bez użycia żadnego narzędzia można taki tłoczek wcisnąć, jeśli jest wszystko zrobione dobrze i wszystko się ładnie wcisnęło. Zwracajcie uwagę na to, żeby się tutaj nie podwinął Wam tutaj ten uszczelniacz w trakcie. Troszeczkę umiejętności i nie trzeba dużo czasu, żeby to wszystko włożyć i żeby to wszystko ładnie chodziło.